Dzień dobry i szczęść Boże. Witam bardzo serdecznie dwudziestego trzeciego lipca w środę. Okej, moi drodzy, dzisiaj dostajemy bardzo piękną Ewangelię, w której Pan Jezus przedstawia obraz swojej wspólnoty, jaką jest Kościół. Jezus dwa tysiące lat temu założył tutaj na ziemi wspólnotę. My nazywamy ją Kościołem Powszechnym, Kościołem Chrystusowym. I o tej wspólnocie, o Kościele, no, bardzo dużo mówimy przez dwa tysiące takiej autorefleksji, mówiąc o sobie, o naszym zgromadzeniu, którym jest Kościół, używaliśmy przez dwa tysiące lat bardzo wiele obrazów. I ostatnie takie obrazy z dwudziestego wieku, no, no do sześćdziesiątych lat, czyli no, sześćdziesiąt lat temu jeszcze były aktualne, no, nie były dosyć korzystne o naszej wspólnocie, o, o Kościele, po, ponieważ funkcjonowały dwa obrazy. Pierwszy to okręt wojenny na wzburzonym morzu, czyli Kościół jest wojennym okrętem, widzicie od razu nastawienie takie do walki, jest okrętem na morzu i to jakim wzburzonym. Jest sztorm, to morze to ten świat, więc osoby, które są w tym okręcie, na tym okręcie, są bezpieczne, ale z drugiej strony w ciągłym zagrożeniu. One muszą być w takiej czujności do walki. No i to był obraz Kościoła. Drugi obraz, też taki dosyć niewłaściwy, ale funkcjonujący przez setki lat, to było warowne miasto, zamek, gdzieś położony na górze, ale właśnie obwarowane, wysoki mur, znowu nastawienie takie do obrony, że wokół nas są wrogowie, zły świat, a my jesteśmy w zamku, jesteśmy w mieście obronnym i musimy po prostu bronić swoich wartości. I dwa takie obrazy, moi kochani, yy, o wspólnocie naszej pokutują do dnia dzisiejszego. Że jesteśmy tymi, którzy muszą walczyć, albo ci, tymi, którzy muszą się bronić. Przed kim? Przed czym? Przed złymi nurtami tego świata, złymi poglądami tego świata. Otóż nie, moi kochani.
Sobór Watykański drugi, właśnie ta reforma wielka, która była w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, postanowił w swojej autorefleksji wrócić do korzeni, wrócić do tego obrazu, który sam Pan Jezus zostawił a propos swojej wspólnoty, czyli Kościoła. No i w dniu dzisiejszym mamy Ewangelię z Jana piętnaście, jeden, osiem, która to właśnie opisuje, czym jest tak naprawdę nasza wspólnota, czyli Kościół Chrystusowy, czyli zgromadzenie uczniów Jezusa. I to jest obraz najwspanialszy, ponieważ wymyślił go sam Pan Jezus. Nie te obrazy o Kościele, które powstawały w przeciągu dwóch tysięcy lat, są trafne i właściwe. Można powiedzieć, że one są błędne, tak jak te dwa, o których wspomniałem. Najwłaściwszy jest ten obraz, który miał Pan Jezus w głowie, kiedy zakładał Kościół. I co to za obraz, moi drodzy? Co tam jest w tym Jana piętnaście, jeden, osiem? Jest tam y, historia, może nie inaczej, to nie jest historia, to jest właśnie takie wyobrażenie y, o krzewie winnym i latoroślach, które z tego krzewu odbijają i mają przynosić owoce. I to jest przepiękny obraz. Krzew winny i wszczepione w ten krzew latorośle. I to jest obraz Kościoła, moi kochani, naszej wspólnoty. Jezus rozwija to tak. Ja jestem krzewem winnym, czyli ja jestem tym korzeniem, ja jestem y, tą częścią zasadniczą krzewu, niezmienną, tą starą, tym rdzeniem, kręgosłupem. To sam Jezus. A winne latorośle, które sezonowo odchodzą od tego winnego krzewu, to wszyscy ludzie, którzy przez chrzest, przez przyjęcie wiary, przez uznanie Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, wszczepiamy się w ten winny krzew. Jesteśmy w tym winnym krzewie gałązkami, latoroślami, pięknymi, zielonymi latoroślami, które to dopiero przynoszą owoc. Te winne grona, one są owocem latorośli, ale których latorośli? No, wszczepionych w winny krzew. Latorośl nie może istnieć bez winnego krzewu.
No nie ma takiego prawa. I automatycznie latorośl nie może przynosić owocu, jeżeli nie trwa w winnym krzewie, jeżeli nie czerpie soków z właśnie tego rdzenia, jakim jest winny krzew. I Jezus właśnie przedstawia taki piękny obraz e, krzewu winnego jako obraz Kościoła. I mówi, że tą częścią niezmienną jestem ja, właśnie winnym krzewem, który trwa niezmiennie. Później sezonowo pojawiają się winne latorośla, to są ludzie. I zobacz, faktycznie pokolenie przychodzi, pokolenie odchodzi. Przed nami były pokolenia chrześcijan, których już nie ma. My przeżyjemy to życie, wydamy owoc i też nas nie będzie. I pojawią się nowe latorośle, które mają żyć tu i teraz, w teraźniejszości i przynosić owoc w teraźniejszości. Później, kiedy już przeminiemy, kiedy nasze pokolenie się skończy, już nie będziemy musieli przynosić owocu, już będziemy trwali w Bogu Ojcu. Będziemy przy Bogu Ojcu. Tutaj na ziemi trwamy przy Jezusie Chrystusie. Trwamy przy winnym krzewie. I pojawiamy się, tak jak sezonowo pojawiają się gałązki w winnym krzewie, pojawiają się latorośla w sezonie, przynoszą owoc, a później znowu znikają. Tak właśnie są pokolenia w Kościele. Nasze życie jest ograniczone. Nasze życie na tym świecie, to życie doczesne, ma swoje granice. I właśnie w ramach tego życia musimy być wszczepieni w Chrystusa. Z Niego czerpać soki i przynosić owoc. Nasze życie tu na ziemi to krótkie, doczesne, ten sezon, w którym jesteśmy winnymi latoroślami, jest przeznaczone na to, abyśmy przynosili owoc. I to owoc obfity, mówi Chrystus w innym miejscu. I w tym pięknym obrazie Pan Jezus mówi też o Ojcu swoim. To jest ten, który uprawia ten winny krzew, który dogląda całego tego winnego krzewu, czyli Kościoła, czyli Jezusa, który ma wszczepiony, wszczepionych uczniów, winny krzew, który ma winne latorośle. I to Bóg Ojciec jest tym, który przychodzi i uprawia, jest ogrodnikiem, jest właścicielem winnicy, jest tym, który dba. No i tutaj, idąc już na, na koniec tego Słowa Bożego, jest pokazana Pokazane takie zaangażowanie Boga Ojca dwojakie. Pierwsze, yy, oczyszczające. Bóg chce, aby winne latorośle przynosiły owoc obfity, a żeby były obfite te owoce, On musi oczyścić winny krzew. I to oczyszczenie, moi kochani, jest potrzebne, aby winogrona pojawiły się w obfitości. I to oczyszczenie winnego krzewu polega na przycinaniu i polega na pielęgnowaniu, wystawianiu na słońce, nieraz podwiązywaniu gałązek. To jest robota Boga Ojca. I teraz yy, wszystko jest właściwe. I podcinanie, i to podwiązywanie, i wystawianie na słońce. Wszystkie formy pielęgnowania są potrzebne, aby winny krzew mógł mieć gałązki, te win, yy, latorośla, które będą obfitowały w owoce. Moi drodzy, yy, jak Bóg dba o yy, ten winny krzew, kogo podcina, yy, kogo wystawia na słońce, kogo pielęgnuje, to już można sobie dopowiedzieć. Jezus mówi, że kto nie przynosi owocu, zostanie odcięty, czyli te dziczki, te gałązki, te latorośla, które nie przynoszą winogron, są jak gdyby niepotrzebne. Jeżeli twoje życie jest nieowocne, bezowocne, Bóg przytnie ciebie. Nie chciejmy być w tej sytuacji. Pamiętajmy, że naszym powołaniem jest przynosić owoc obfity i trwać w winnym krzewie, w Jezusie. A to oczyszczenie, którego Bóg Ojciec dokonuje, jeszcze przychodzi przez słuchanie Słowa Bożego. Jezus mówi, wy już jesteście czyści, oczyszczeni dzięki Słowu, które wypowiadam do was. To Słowo Boże nas oczyszcza, inspiruje, pozwala owocować, pozwala czerpać soki z tego rdzenia, jakim jest winny krzew. No moi kochani, piękny obraz naszej wspólnoty, jaki, jaką jest Kościół. Niech Pan Bóg nas umocni w trwaniu w Kościele, szanowaniu Kościoła i patrzenie na Kościół nie jako na zamek warowny, nie jako łódź, jakiś okręt wojenny, lecz właśnie w taki sposób, w jaki Jezus patrzy na naszą wspólnotę, na nasz Kościół Chrystusowy, jako winny krzew i latorośle wszczepione w ten winny krzew, które mają przynosić pyszne winogrona. Niech Pan nam wszystkim błogosławi na wspaniały czas, na trwanie w Jezusie.
słuchanie Jego słowa i przynoszenie owoców miłości, pokoju, radości dla ludzi, z którymi jesteśmy blisko. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.